Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś będziemy rozmawiali o tatuażach. Tatuaże w naszej popkulturze to jest już dzisiaj coś bardzo zwyczajnego. Ludzie mają wytatuowane czasami i nawet całe ciała, łącznie z twarzą. Kończyny oczywiście, tatuaże eksponowane są na nogach kobiet, na udzie czy na łydce. U mężczyzn tak samo, rączki są wytatuowane od góry do dołu. Przedstawiają bardzo różne symbole te tatuaże. Ktoś sobie napisał na przykład jakieś motto, no i koniecznie musiał tym mottem napisanym na tej ręce, czy może czasami na plecach, czy jeszcze gdzie tam się umieszcza te motta, musiał poinformować świat, z jaką to ideą on jest związany. Ktoś sobie wytatuował imię własnego dziecka, czasami jest to także obrazek dziecka. Musiał uwiecznić to dziecko koniecznie na swojej skórze, żeby pokazać światu, jakie to łączą go relacje emocjonalne z własnym potomkiem. No na przykład ktoś sobie wytatuuje imię Borys, własnego syna, ktoś inny zrobił sobie tatuaż Guns N' Roses, czy jeszcze jakieś wisienki, baranki. Bardzo popularne to wszystko się dzisiaj, drodzy Państwo, dzieje. Kiedyś tatuaże w ogóle, no to była już kwestia bardzo sporna w społeczeństwie. Jak się ktoś z tatuażem pojawił, no to od razu zarzucano mu, drodzy Państwo, no, że pochodził z jakiejś tam grupy takiej, no powiedzmy, niskiego społecznego szczebla, być może był w więzieniu. Kiedyś w Polsce nie było nawet studiów takich tatuaży, jakie są dzisiaj. Na początku lat dziewięćdziesiątych moi koledzy, a w zasadzie trzech kolegów, zaczęli otwierać powoli pierwsze studia tatuażu. One prosperują lepiej lub gorzej dzisiaj, bo popyt na tatuaże jest rzeczywiście bardzo duży. Natomiast no, kiedyś ten tatuaż to był szok. Dzisiaj już szokiem nie jest. Dzisiaj szokiem już nie jest. Ja zrobiłem taki film na kanale e, dotyczący tematu wojska, e, komisji poborowych. Kiedyś ludzie tatuowali się także z tego powodu, mężczyźni na przykład, że wytatuowana duża powierzchnia ciała, tam dwadzieścia czy trzydzieści procent, tak się przynajmniej wtedy mówiło, Była powodem tego, że można było dostać zwolnienie od służby wojskowej, więc tutaj były to tatuaże, tak nazwijmy to, nieco polityczne. No dzisiaj to już jest rzecz zwyczajna. No ktoś, no co? Ktoś jeździ sobie na żagle, prawda, pływa żaglówką, no to sobie co wytatuuje. Kotwice, no takich ludzi po prostu też widziałem. No kotwicę, no musiał sobie kotwicę wytatuować. No nie wiadomo też po co mu ten tatuaż jest. Generalnie upadek kultury, upadek osobowości, upadek tożsamości, bo nie chcę teraz nawiązywać do historii tatuaży, mówić, że to z Chin się wywodzi, także z kultur plemiennym i, plemiennych i tak dalej, bo to nas jakby mało interesuje. Ale dzisiaj w naszej kulturze tatuaż jest ozdobą naszego ciała. No, są ludzie, którzy włosy muszą sobie też koniecznie farbować, czy biżuterię noszą, czy te tatuaże mają być też ozdobą. No im więcej jest takich determinant zewnętrznych, prawda, ujawnianych przez ludzi, no tym stosunkowo niska jest ich atrakcyjność, jeśli chodzi o kwestię osobowości. Bo człowiek, który dysponuje y, własną osobowością unikatową, czymś jedynym i niepowtarzalnym, nie będzie szukał y, akurat możliwości do tego, żeby ozdabiać się jeszcze gdzieś tam bardziej, no i ujawniać światu w pewnym sensie jakieś tam swoje e, niedowartościowanie, bo czy rzeczywiście miałbym uwagę teraz jakąś celową? No z wiekiem człowiek jest oczywiście starszy, widzi pewne rzeczy lepiej, wyraźniej, ale czy rzeczywiście koniecznie dwudziestolatek musi sobie wytatuować na przykład smoka na przedramieniu, czy jeszcze ozdobić tę rękę jakimś innym wizerunkiem, czy jakimś symbolem, jakąś determinantą, prawda, która miałaby go ze światem wiązać. Jedni sobie babcie tatuują, nawet są programy na przykład w telewizji pokazywane, studia tatuażu, gdzieś tam w Stanach Zjednoczonych przychodzą ludzie, co sobie tatuują. Och, babcię sobie wytatuował, wy, wy, ktoś wytatuował. A dlaczego babcię? Bo babcia tyle wniosła do jego życia i on musi teraz z jakiegoś tam starego zdjęcia przyniesionego do studia tatuażu, on musi, drodzy państwo, sobie tę babcię koniecznie tutaj wytatuować. Jakby nie mógł tych wartości, które mu babcia zostawiła, jakby nie mógł ich yy, przenieść na życie i powiedzieć, słuchajcie, moja babcia mnie tego nauczyła, on musi mieć wizerunek tej babci. To są jakieś determinanty, rodzaj, ja nie chcę tego oceniać, bo mnie to zupełnie nie obchodzi, bo w zasadzie ten film zmierza już powoli do takiej konkluzji, gdzieś tam końcowej, prawda, która miałaby oznajmić także upadek naszej kultury, ludzi, którzy w zasadzie osobowości to nie mają żadnej, bo to widzimy, bo świat rozpaczy, w którym żyjemy, to jest świat ludzi bez osobowości, ale bardzo często ludzie mają też wybite we łbach tatuaże w mózgu. To jest rodzaj też takich determinant, to jest takie zaciśnięcie, takie siermiężne wyjałowienie, to jest takie upośledzenie kurczowe, trzymanie się jakiejś ideologii, czy to politycznej, czy to kulturowej, czy jeszcze innej, zaciekle, prawda, żeby nie puścić tego, yy, tego bata błądzenia, nie wypuścić z ręki, bo co to się wtedy stanie. To są też, drodzy Państwo, tatuaże, tatuaże, których ta cywilizacja namnożyła w tych pustych łbach tyle, że jest to zatrważające. Najczęściej ci ludzie tak straszliwie też krytykują ci, którzy mają wytatuowane w mózgu jakieś tatuaże, krytykują tych, którzy te obnoszą się z tymi tatuażami gdzieś tam na zewnątrz. Czasami też płakać się chce, co tam ludzie mogą sobie wytatuować, jakieś cytaty po łacinie bardzo często tam chodzą, gdzieś tam ci wojownicy, prawda, mają takie upodobania, ci w tych klatkach, którzy się tam pojawiają, piszą sobie tam przeróżne rzeczy, prawda, i tak dalej, i tak dalej. Niewiele ma to wspólnego z autentycznością takiego, powiedzmy, cytatu. Cytatu o wolności, cytatu o miłości, czy jeszcze o jakiejś prawdzie życiowej, z którą się ten człowiek utożsamia. On koniecznie musi to wszystko, prawda, pokazać. Natomiast symbolika tatuażu, cokolwiek miałaby e, oczywiście ukazywać, jest fałszywa, dlatego że prawda jest poza symbolem. Prawda nie mieści się tak naprawdę w żadnym symbolu. Nie ma symbolu prawdy, bo ona się po prostu rodzi. Ona jest w trakcie powstawania. Nie da się uchwycić związku z prawdą poprzez przyjęcie jakiegoś określonego stanowiska dotyczącego, nie wiem, jakiejś percepcji, natury poznania, struktury bytu, piękna, dobra i tak dalej. Nie da się tego zrobić. To jest zawsze coś, co się rodzi. Gdyby ktoś dzisiaj sobie wytatuował jakieś symbole, jeden symbol czy drugi i tak dalej, to bardzo często po prostu za dziesięć, za piętnaście lat dostrzega, że ten tatuaż, który nosi na ciele, traci na swojej ważności. A najgorszą rzeczą, jaką można zrobić, to jest wytatuować sobie imię ukochanej czy ukochanego z gwarancją dożywotniej niemalże supremacji tego związku.
To jest jak przypinanie tych kłódek na tych mostach. No po chwili się okazuje, że z tego związku niewiele zostaje, bo związek oparty na pożądaniu, bo ten tatuaż, skoro się zrobiło ten tatuaż, prawda, tak jak Johnny Depp wytatuował sobie imię tej Winony Ryder, nie wiem, czy dobrze to wymawiam, no staram się tak z amerykańska to powiedzieć, wytatuował sobie tą Winonę Ryder tam, love dożywotnie wypisał. No potem się okazało, że niestety Winona Ryder, no to była złodziejka sklepowa, tam okradała, robiła jakieś cuda, związek się rozpadł. Potem Johnny Depp już sobie nie wytatuował tej drugiej żony, czy tam trzeciej, czy nie wiem której, Amber jakiejś tam, yy, prawda, która y, pomówiła go tam, że on ją bije, no i sobie nie wytatuował już tej, tej drugiej żony. No ale to jest najgorsze, chyba najgłupsze manifestowanie tego przywiązania, albo napisanie na piersi matka, prawda, kocham matkę, albo napisanie na piersi nie kocham matki, bo matka była zła, tudzież Jezusa Chrystusa, największego oszusta w ogóle świata. Ktoś sobie wytatuował, tak wielka była jego miłość do kłamstwa Jezusa Chrystusa. No horrendalne po prostu rzeczy z tymi e, tatuażami. No dziewczyny mają na przykład komarka na pupci sobie robią. To coś takiego widziałem w takim filmie Patryka Vegi. No i tam jest takie pytanie, a czemu masz tego komarka na tej pupci? No bo to oznacza, że ja lubię bzykanie, prawda? Jest delfinek w okolicach y, miejsc intymnych, czy tam, nie wiem, brzoskwinka, czy co tam sobie tam, y, prawda, y, te y, ci ludzie, te, te dziewczyny, te, ci chłopcy sobie y, tatuują. No bardzo różne, ale najgorsze są jednak tatuaże umysłowe. Umysłowy tatuaż, który wiąże człowieka na, cało ży- na całe życie z jakimś, drodzy Państwo, barbarzyństwem. Te, tych tatuaży to ja się naj, najbardziej w zasadzie obawiam, że ktoś już związał się z czymś na wieczność i on już tego nie puści, drodzy Państwo, do końca. No taka historia e, króciutka. No e, tutaj jeszcze oczywiście tatuaże więzienne. E, tutaj gdzieś oczy były tatuowane, gdzieś tam pamiętam, że jeszcze takich ludzi można było gdzieś na ulicy spotkać, jakieś symbole, ale o tym mówić nie chcę. No, drodzy Państwo, widzicie, jak ładnie Król Pustkowia wczoraj kosił ogród. Zaciekle kosiłem ten ogród w ogóle. Tam jeszcze na dole, bo tutaj trochę jest tego koszenia. Umordowany jestem niemiłosiernie. No a dzisiaj, drodzy Państwo, taki film o tatuażach. Piszcie, jakie są wasze w ogóle, e, nazwijmy to, doświadczenia z tatuażami. Kiedyś nawet ludzie, to wam jeszcze powiem, drodzy Państwo, to sobie tatuaże, jakich nie chcieli, bo kiedyś nie było takich studiów, że można było pójść, prawda, profesjonalny tatuaż zrobić. Kiedyś się szło do jakiegoś tam kolegi, który zrobił sobie sam maszynkę, jakiś silniczek tam.
Atramentami, y, y, prawda, nie takimi profesjonalnymi farbami, tylko takimi atramentami gdzieś tam się tatuowano. No i ktoś chciał, żeby mu zrobić tam tatuaż, jak wizerunek, nie wiem, jakiegoś micia, niedźwiedzia, tygrysa czy cokolwiek. No a wyszedł z tego już jakiś dziwoląg taki. No ludzie chodzili z takimi szkaradami w ogóle. Bardzo często znałem takie przypadki, że ludzie gotowi byli sobie skórę, bo nie było też y, możliwości usunięcia tych tatuaży w profesjonalnych gabinetach, bo dzisiaj są takie gabinety, że laserem się to robi, to ludzie sobie kwasem skórę oblewali. No cuda, drodzy państwo, coś strasznego. Jakby taki kwas do mózgu wlać, żeby tata Tkacy twierdził, że człowiek powinien takie czopki przyjmować, prawda? Czopki na mądrość, żeby taki kwas można było wlać, żeby rozpuścił te tatuaże w tym mózgu, to byłoby też dobrze. Król Pustkowia się trochę rozgadał, ale już kończę. Pozdrawiam Państwa serdecznie, kłaniam się nisko. Do usłyszenia w kolejnym filmie.